Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie na kanale Dla Ciebie. Co dzisiaj? <laughs> Dzisiaj dostałem paczkę od polskiego producenta, Manufaktura. Wszystko robione profesjonalnie, dokładnie i najtaniej jak się da dla konkretnego odbiorcy. Tak byś ty, ja, jeśli stwierdzisz, że to ma sens, nie płacił za marketing, dostawy, przesyły, wystawy i inne różne rzeczy. Co będzie testowane od tego producenta? Jeden kabel. Na razie go nie będę nazywać. I ten kabel widzicie, taki dwużyłowy, on oczywiście jeszcze w środku ma żyły, chodzi mi o te zewnętrzne, takie grube w otulinie przewody. A tu mamy 5 takich. Jeden jest czymś, 2, 4 są pełne. No, ciekawe, ciekawe. <laughs> Tak to wygląda. To jest, szanowni państwo, no, coś olbrzymiego. Wygląda jak wąż. Z czym będą testowane? Będą testowane z kablami oryginalnymi dostarczanymi do Musical Fidelity i Eversolo. Będzie taka Harman posrebrzana i będzie to, a więc 7 razy 9, przynajmniej z papieru najbogatsza miedź, chociaż z tą miedzią wydaje mi się, że 4 dziewiątki wystarcza, ale jest ich 7, niech będzie, zobaczymy, co to daje i czy to daje w ogóle cokolwiek. Tego na razie nie wiem, nie chcę o tym mówić. Ten grubas według konstruktora, producenta przewidziany jest do Eversolo, a ten cieniutki jest przewidziany do wzmacniacza. Tak, wydawałoby się, że powinno być odwrotnie, ale tak nie jest. Będzie jeszcze smaczek taki, o którym więcej później. Zapraszam serdecznie do subskrypcji, zapraszam do łapek w górę, zapraszam do wyrażania swojej opinii. Zobaczymy, czy kable zasilające wnoszą cokolwiek do stereo. Pozdrawiam.